I kolejny dzień, dojeżdżamy do Amsterdamu, ale wpadliśmy na jakąś giełdę kwiatową. Zobaczcie, jak tutaj bocznice, bocznice są takie, czy jak to nazwać. Przerzuca dany wózeczek w daną kolejeczkę i to idzie do danego klienta. Pełna elektronika, tysiące kwiatów. Zapachu nie czujecie, ale naprawdę pachnie to niesamowicie. No, robi wrażenie to. <laughs> Wwijają się jak mrówki. Zobaczcie, jakie to wielkie. Ale po nieskończoność. Cały czas ktoś tu jedzie z jakimiś kwiatkami. <laughs> Nieźle. Tutaj jeszcze jakieś urządzenia. Znowu samoobsługowe wózeczki.
Gdzie dzisiaj jeszcze będą?
I tu cał, cały mózg giełdy siedzą panowie, przyjmują zamówienia. Tam się pojawiają różne wiadomości, jak na giełdzie. Niesamowite. Pozdro z giełdy kwiatowej. Polski akcent. Pozdro z Amsterdamu. Zaczynamy zwiedzanie. Dotarliśmy do Amsterdamu. Pierwsze co zaczynamy od zakupów diamentów <laughs> i zwiedzenie Muzeum Diamentów. Potem dopiero idziemy na miasto. Jesteśmy w szlifierni diamentów. Jakąś koronę tu dla króla trzeba będzie sobie kupić chyba. <laughs>
Kowy oczy. To pięćdziesiąt siedem ścian ma każdy.
Malutkie diamenty.
Szlif diament.
Ty, może ja to wezmę.
I cena tutaj dwa tysiące dwieście euro.
Dwa tysiące to jeszcze za mało, jak będzie taki za dziesięć koła, to wezmę.
Białych diamentów jest tylko jeden kolorowy.
To jaka cena tego czarnego jest?
Zaraz powiem. Najdroższy na razie jest czerwony. Jeden karat czerwony diament już kosztuje prawie jeden milion euro.
jeden milion euro, dobra.
Niebieski, zielony trzysta do trzystu pięćdziesięciu tysięcy euro.
O, to
dwieście jeden, pięćdziesiąt dwa tysiące euro.
pięćdziesiąt dwa tysiące euro. Mhm. No to dobra, diament kupię, jeszcze teraz księżniczkę muszę znaleźć. dwadzieścia minut mamy. pięćdziesiąt parę tysięcy euro, tak?
pięćdziesiąt dwa tysiące euro.
pięćdziesiąt dwa. Hmm. Kurde, wziąłbym to. No to jak takie coś bym znalazł, to już bym na pewno księżniczkę znalazł.
No ja właśnie robię dokumentację, już wiem, wiem co chcesz, także.
Sikor z diamentem kupię.
Ja mam na razie piętnaście procent rabat.
Po diamentach idziemy do muzeum. Zobaczymy, co tutaj mają ciekawego.
Chcecie Państwo robić zdjęcia, można tylko z użyciem flesza. Znaczy trzeba przełączyć ten.
Bardziej od malarstwa interesowała mnie ta sala. Zbroje rycerskie. Makiety statków. Także średniowiecze. Coś dla mnie. Z takiej armaty jeszcze nie strzelałem. Tu ciekawe. <laughs> Kozacko. Piękna broń. Jest sprzęcik piękny. I są zbroje rycerskie. Jesteśmy w Muzeum Van Gogha. Oglądniemy zaraz jego obrazy. Nie wolno kręcić tutaj filmików, więc coś może z partyzanta. <laughs> Jak to ja coś nakręcę, jakąś fotę ze słonecznikami Van Gogha, to co najbardziej znane, jakiś jego portret, autoportret, coś zobaczymy. No, wcześniej poczytałem troszeczkę o, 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 o nim. Bardzo ciekawa postać. Nie za ciekawie miał życie i nie za ciekawie skończył. Ale a, za długo by było opowiadać, sami przeczytajcie. Pozdro. Najsłynniejszy obraz Van Gogha, słoneczniki. Z partyzanta coś tu nagram zawsze.